Jeżeli zastanawiasz się nad zakupem biurka do swojego pomieszczenia i chciałbyś, żeby to biurko było po pierwsze tanie, po drugie, aby miało duży blat sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów i po trzecie, żeby miało regulację wysokości blatu góra-dół, dzięki czemu będziesz mógł pracować na stojąco i na siedząco przy tym biurku, to mam dla Ciebie ciekawe rozwiązanie, czyli biurko IKEA Skarsta. Tutaj mamy blat w tym dużym pudle sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, a w tym mniejszym pudle, które waży aż dwadzieścia jeden kilogramów, mamy całą podstawę, czyli nogi oraz mechanizm regulacji wysokości na korbkę. I ktoś z Was powinien teraz powiedzieć: Bogdan, mamy dwudziesty pierwszy wiek, co Ty nam tutaj pokazujesz? Przecież są już biurka, które mają elektrycznie sterowaną wysokość. I ja Wam odpowiem tak, są takie biurka, które kosztują ponad tysiąc złotych więcej tylko za to, że mamy przyciski, a jeżeli zapytamy kogokolwiek, kto użytkuje biurka elektrycznie sterowanego czy manualnie, ile razy w roku zmienia tą wysokość, no to bardzo często usłyszymy odpowiedź, no rzadko, no kilka razy, no może kilkanaście. A jeżeli jeszcze zadamy pytanie, ile razy w roku pracujesz na stojąco, czyli w tej funkcji na stojąco, no to jeżeli usłyszymy, no może kilka razy, no to to będzie jakieś takie maksimum, czyli stricte biorąc pod uwagę biurko Skarsta, które ma może manualną obsługę, no to co to jest za problem? Żaden. A po cholerę wydawać tyle kasy, prawda? Więc jest to jedna opcja, którą Wam zaprezentuję, rozpakujemy i pokażę Wam, jak to biurko działa. Tak więc zabieramy się za jego montaż. I teraz moja drobna rada dla Was, jeżeli chodzi o rozpakowanie biurka. Kładziemy sobie tą stroną, gdzie mamy takie nożyki tutaj narysowane, które oczywiście informują nas o tym, aby nożem, szczególnie nożem do tapet, nie otwierać tutaj niczego. A jeżeli już chcemy tutaj te wszystkie taśmy porozbierać, to bardzo delikatnie. Chodzi o to, abyśmy blatu nie uszkodzili. Ale najważniejsza kwestia polega na tym, abyśmy otwierali w ten właśnie sposób to pudło i montowali całość, czyli naszą podstawę biurka w ten sposób. Dopiero gdy wszystko zmontujemy, to całość odwracamy. Dzięki czemu zapobiegniemy sytuacji takiej, gdzie porysujemy sobie blat, bo ten blat cały czas będzie w tym pudle tutaj. Dlatego też taką radę Wam daję. Tak wystarczy sobie rozłożyć, otworzyć pudło w jedną, w drugą stronę, zostawić ten blat tam i montować sobie wszystkie elementy zgodnie z instrukcją obsługi. Tak więc po kolei. Skorzystamy sobie z nożyka do tapet, ale musimy być bardzo, bardzo ostrożni, abyśmy oczywiście się nie skaleczyli, a druga sprawa, abyśmy nie zniszczyli blatu ani żadnego elementu. Tak więc tą taśmę przeźroczystą delikatnie sobie tutaj po prostu nacinamy, tak abyśmy już mogli sobie podnieść. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo i bardzo delikatnie, podważając, zobaczcie, bardzo delikatnie po prostu urywamy sobie całą tą folię, tą taśmę. Bardzo delikatnie. Bo tu już jest blat, więc musimy być ostrożni.
I na końcu to samo, bardzo delikatnie. Dobra, gotowe. I tutaj jeszcze jest taśma. I tutaj jest taśma. Hop, gotowe. Nożyk odkładamy. Otwieramy sobie pudełko. I zobaczcie. Tutaj mamy wszystkie otwory. Zatem nie musimy odwracać w ogóle tego blatu. Zostawiamy tak, jak on jest. I teraz będziemy montować całą podstawę do tego blatu z tej strony. I tak prezentuje się cały zestaw, czyli wszystkie elementy montażowe, jakie są w komplecie, łącznie z korbką oraz wszystkie śruby montażowe. Więc wysypiemy sobie je tutaj. Sprawdzamy na sto procent, czy w worku niczego nie ma. Ok, mamy komplet. I to wszystko będziemy teraz montować zgodnie z instrukcją obsługi do kupy. Tak więc po kolei. Wszystkie elementy są tutaj. Klucze montażowe, imbusy są. I na samym początku, w pierwszym kroku będziemy montować tą podstawę. Dokładnie tak, jak jest tutaj opisane. Skręcanie elementów tego biurka możemy realizować ręcznie za pomocą klucza, który jest w zestawie i takiego specjalnego uchwytu. Klucz wsuwamy w ten uchwyt. No i oczywiście dokręcanie śrub do nakrętek jest banalnie proste, a specjalna powierzchnia, jaka tutaj jest, tej nakrętki, powoduje, że gdy tylko ona dotknie powierzchni płaskiej, to ona się już nie kręci. Nie trzeba kontrować kluczem sześciokątnym, płaskim, czy też innym, na przykład nasadowym, żeby się nie poruszało. Zresztą sami zobaczcie. Wkładamy śrubę, nakrętkę, skręcamy na razie ręcznie. O, w ten sposób i zobaczcie, teraz dokręcając nie muszę trzymać tej nakrętki, ona już się na całej powierzchni sama trzyma. To jest fajne rozwiązanie. Dokręcamy i to samo robimy z każdą inną śrubą i nakrętką. Fajne rozwiązanie i nie trzeba tutaj wkrętarki wykorzystywać, chyba że ktoś chce po prostu szybciej robotę wykonać. Tak więc działamy ze wszystkimi. Teraz przykleimy cztery filce w środkowej części tej podstawy, która będzie dotykała do blatu, czyli tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Chodzi o to, żeby nasz blat, który będzie w środkowej części, który nie będzie tutaj skręcony żadnymi śrubami, bo nie ma tu żadnych otworów, jak widzicie, żeby on po prostu miał tutaj taką cichą powierzchnię, że nawet gdy coś ciężkiego na blat damy, czy też nic na nim nie będzie, to nic nie będzie drżało, a sam blat też nie będzie się poruszał. Tak więc przykleimy tutaj jedno, tu drugie, tu trzecie, tu czwarte. Zobaczcie. No, w ten sposób sobie tu damy kamerkę. Hop, tu są nasze filce, takie gumki. O, tu jedno. Hop. Tutaj damy drugie. Hop. Być może będziemy testować inne biurka w przyszłości, ale jeżeli ktoś budżetowo myśli, żeby sobie zrobić fajne, praktyczne, funkcjonalne, niedrogie biurko, to to Skarsta jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Zobaczcie. Przyklejone. jeden, dwa, trzy i cztery. Tak więc tutaj będzie stykał się blat z tą powierzchnią. Nie z tym metalem, czyli nie będzie nic drżało, a właśnie z tymi elementami, z tymi filcami. Teraz odwrócimy sobie tą podstawę w stronę blatu. Jak widzicie, cały czas można pracować na blacie, można po nim nawet chodzić od tej wewnętrznej strony, a wszystko jest zabezpieczone, bo cały czas wszystko mamy na czym? Oczywiście na naszym kartonie. Zatem to wszystko jest bezpieczne i można równo sobie pracować. Ok, mamy odwróconą tą podstawę i zgodnie z instrukcją w tym momencie będziemy wsuwać te takie nogi główne, te elementy, czyli wsuniemy sobie jedną tu, drugą tu i na osiem w sumie śrub musimy sobie to wszystko skręcić. Teraz będziemy skręcać podstawę z nogami za pomocą ośmiu takich śrub. Teraz musimy skręcić element, do którego będzie blat przylegał, do nóg. Tutaj mamy dwie śruby. Wkręcamy wkrętarką albo ręcznie, kto jak woli. I z drugiej strony robimy to samo. W tym momencie już możemy położyć te dwie podstawy na te nasze nogi i tutaj w te otwory wsunąć śruby. Następnie oczywiście je dokręcić, dzięki czemu podstawa z nogą będzie trzymała się bardzo dobrze za pomocą czterech mocnych śrub. Tak więc dokręcamy tutaj do oporu. Można użyć oczywiście wkrętarki, kto jak woli.
W tym momencie dokręcimy nóżki. One są plastikowe, bez problemu biurkiem możemy potem przesuwać po panelach, ale można też tutaj nakleić na przykład okrągły filc, jeżeli chcemy, żeby jeszcze lepiej przesuwało się po powierzchni na przykład drewnianej, parkiecie bez uszkodzenia. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, aby wasze biurko było maksymalnie stabilne, to lepiej, abyście dokręcili te nogi do końca. Dzięki temu nie będziecie mieli tutaj luzu, a wykręcamy tylko tą nogę, gdzie będzie potrzeba po prostu ustabilizowania, w zasadzie wypoziomowania naszego biurka, żeby nie latało. Ale jak najbardziej starajmy się mieć wkręcone te nogi, tak żeby one nie były po prostu tak. Bo jak tak będą, to zawsze jest tutaj potem luz i biurko nam w cudzysłowie lata. To na razie na początek dokręcamy sobie do delikatnego oporu. I teraz będziemy co robić? Odwracać tą podstawę, żeby zamontować mechanizm podnoszenia. Teraz musimy zmontować tą rurkę z tym długim imbusem. Wystarczy, że włożymy sobie jedno w drugie. O, tak prawie do końca możemy włożyć. I teraz będziemy wsuwać. Ważne, aby ta strona oryginalna tutaj z tym imbusem weszła w miejscu, gdzie mamy otwór na korbkę. Zobaczcie, tutaj mamy otwór na korbkę, a my musimy tutaj to wsadzić. Więc wsadzamy. A drugą stronę tego klucza, a w zasadzie nie klucza, tylko tego elementu, po prostu rozsuwamy, aż nam wejdzie do tej dziury. I tak wsuwamy, aż do oporu nam wejdzie. Gdy już będziemy mieli tutaj dosunięte do końca i tutaj także, to w tym momencie tą gumkę przesuwamy w to miejsce, dzięki czemu nie będą te dwa elementy się rozsuwać. Spróbujmy to zrobić jedną ręką. Po prostu nasuwamy, zobaczcie, do oporu, o, w to miejsce. I dzięki temu nie będzie nam się to przesuwać. Już jesteśmy coraz bliżej końca i teraz musimy zamontować takie plastiki dwa zgodnie z miejscem, gdzie będziemy chcieli mieć tą korbkę. Czy z prawej strony, czy z lewej strony.
Tak więc musimy się nad tym zastanowić i pamiętajcie, że jeżeli będziemy teraz wkręcać te elementy, to bez problemu możemy w każdej chwili zmienić na drugą stronę, bo otwory są już gotowe i z jednej, i z drugiej strony. Tak więc jeżeli odwrócimy potem blat na drugą stronę, no to oczywiście jeżeli tam montujemy teraz te elementy, gdzie będzie przebiegał nasz uchwyt, ta taka korbka, i do tego elementu będziemy mogli zamontować pod blatem, żeby nam nic nie odstawało, no to oczywiście gdy odwrócimy blat w drugą stronę, to ta korbka będzie z tej strony i tu będziemy kręcić. Tak więc montujemy i zaraz będziemy lecieć dalej. Tutaj nie możemy skorzystać według instrukcji z wkrętarki, tak więc korzystamy z wkrętaka z odpowiednim bitem, który dopasowujemy do śruby, tak żeby śruba nam nie spadała. Wtedy jest dobrze dobrany bit. Jeżeli śruba spada, to znaczy, że mamy zły bit i może nam się potem ześlizgnąć i możemy uderzyć o blat. Dlatego zawsze dopasowujemy bit idealnie. I wtedy bardzo fajnie wszystko się wkręca, precyzyjnie, bez obaw, że coś będzie nie tak. Dokręcamy prostopadle. Wkrętarką byłoby szybciej, ale lepiej to wkręcić ręcznie, żeby nie uszkodzić blatu. Teraz całą tą podstawę znowu odwrócimy i będziemy mocować do blatu. Zauważcie, że blat jest cały czas w tej pozycji bezpiecznej, więc ta powierzchnia, na której będziemy pracować, w żadnym wypadku nie została uszkodzona podczas wszelkich prac. Dlatego zostawiamy wszystko na kartonie od samego początku niemal do samego końca. Ok, odwracam podstawę i zaczynamy montować ją do blatu. I teraz przyda nam się młotek. Dlaczego? Bo będziemy najpierw przez te metalowe listwy przebijać takie plastiki, takie kołnierze. Młotkiem będziemy je dobijać, a następnie młotkiem będziemy takie kołki wbijać w te kapturki i będą się rozszerzać wewnątrz w blacie. Zobaczcie, tutaj mamy przykładowy pierwszy otwór. Ustawiamy sobie tą listwę idealnie. O, w ten sposób, zobaczcie. O, bierzemy sobie teraz ten kapturek. To może się wydawać lipne rozwiązanie, ale to jest bardzo dobre rozwiązanie. Zobaczcie, tutaj nie mamy nic wkręcanego, więc bezpieczne dla blatu, a jest to bardzo mocne rozwiązanie. Można byłoby próbować z jakimiś śrubami, ale można byłoby też uszkodzić blat. Więc to rozwiązanie, które jest tu fabryczne, jest dobre. Zobaczcie, wbijamy delikatnie.
Jest. Bierzemy teraz ten kołek. Takie rozwiązania też w samochodach są stosowane w różnego rodzaju plastikach i się sprawdzają. Teraz wbijając ten kołek do środka będą się te cztery elementy rozszerzać. W blat będą się wbijać tutaj te tak, tak mniej więcej jak gwint to wygląda, ale to się będzie wbijać w blat od wewnętrznej strony i to wszystko będzie się bardzo dobrze trzymać. Ok, wbijamy. Z pozoru może wydawać się to lipne, ale to jest bardzo dobre rozwiązanie. Bardzo bezpieczne. No i oczywiście tu, tam i tam robimy dokładnie to samo. No i gotowe. Raz, dwa, trzy i cztery. Tak więc następnym krokiem jest włożenie korbki przez ten plastik do środka. Zatem bierzemy naszą korbkę. To jest nasza korbka. Wsuwamy ją sobie teraz tutaj przez ten otwór. Zobaczcie, wsuwamy i ona sobie wejdzie teraz gdzie? Tutaj, do tej dziury. Wchodzimy, wchodzimy, wsuwamy ją. O, zobaczcie. No teraz tak przeszła na wylot. I zobaczcie, o co teraz chodzi. Tu będziemy mogli ją sobie schować. Widzicie? Pod blatem. I teraz co? I teraz będziemy musieli zabezpieczyć tutaj przez ten element. Tą śrubeczkę przekręcimy lekko, czyli delikatnie, tylko żeby ją wkręcić delikatnie. A następnie zabezpieczymy. Wsuwamy czarną podkładkę okrągłą do samego końca. Ja mam w zestawie dwie. Chyba IKEA się pomyliła o jedną sztukę, bo w specyfikacji też ma być tylko jedna. Tak więc wsadzimy sobie tutaj dwie, żaden problem. I następnie ta blokada. Tu lekko tylko wkręciłem, jak widzicie. I teraz tu jest specjalnie wyfrezowany taki otwór w tym metalowym elemencie. Chodzi o to, aby nam ta śruba się tutaj mogła wkręcić, tak jak jest tutaj na obrazku. Czyli dokręcimy sobie tutaj wkrętakiem i przez to nie ma szans, aby abyśmy mogli wysunąć tą całą korbkę, cały ten element na zewnątrz. Więc wystarczy, że sobie tutaj dokręcimy. O, tak od dołu najlepiej. Teraz tak do oporu. O, w ten deseń. I teraz, jeżeli my tą korbką będziemy ruszać, to nie ma szans, abyśmy wysunęli. To wszystko będzie się tutaj na sto procent trzymać. Takie sobie fajne rozwiązanko. Więcej tutaj czynności nie mamy do zrobienia. Wszystko zgodnie z instrukcją, więcej części też nie mamy. Więc pozostaje nam teraz co zrobić? Odwrócić całe biurko. Najlepiej we dwie osoby albo w jedną, kto jak woli. Ważne, żeby zabezpieczyć blat, żeby nie obić o coś. Następnie poziomujemy nasze biurko i te nasze kółeczka na dole, te podstawy odkręcamy, gdy jest taka potrzeba, żeby wypoziomować. No i co? I gotowe. Następnie możemy sobie już podnosić, opuszczać nasz blat naszą korbką. To zaraz sobie przetestujemy. Jeżeli jest taka potrzeba, to jeszcze dokręćmy na końcu te dwie śruby po dwóch stronach, czyli w sumie cztery śruby, tak żeby upewnić się, że wszystko jest mocno dokręcone, bo czasem jest tak, że wszystko poskręcamy, a potem jeszcze się okazuje, że możemy coś tam delikatnie gdzieś dokręcić, zatem dokręcamy jeszcze na sam koniec te śruby. No i co tu? Maksymalnie pięćdziesiąt kilogramów. Ja ważę sześćdziesiąt pięć, więc po prostu położę się zaraz na tym blacie i sprawdzimy, czy da radę mnie podnieść. Jak się uszkodzi, to trudno, ale sprawdzimy, czy jest to wytrzymałe rozwiązanie. Zgodnie z instrukcją na sam koniec jeszcze zweryfikujmy sobie tutaj te śruby, czyli włóżmy klucz i zweryfikujmy, czy nie ma tu żadnego luzu, bo mógł się pojawić. Nie, wszystko jest bardzo mocno z jednej i z drugiej strony skręcone. Biurko już jest wypoziomowane. Oczywiście można poziomicę położyć w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, tak żeby wszystko idealnie równo leżało. Jeżeli mielibyśmy nierówną podłogę, możemy delikatnie tymi kółkami na dole odkręcić i podwyższyć dowolną z czterech części tam, gdzie są kółka, jeżeli chodzi o podstawę. Test, jaki będę teraz wykonywał, oczywiście nie polecam Wam go robić, ale chcę sprawdzić, czy to biurko jest po prostu w pełni sprawne i mocne. Więc wysuniemy sobie teraz korbkę. Najpierw sprawdzimy, czy działa podnoszenie. Podnoszenie zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara i opuszczanie w drugą stronę. A teraz się położę na biurku i zweryfikujemy, czy jest mocne. Uwaga, żeby paskiem nie uszkodzić blatu. I jedziemy.
Ok, jesteśmy na samej górze. Wszystko wytrzymuje, pobujajmy się trochę. Nic nie strzela, nic nie, nie sprawia problemu. I teraz w dół. Ok, jesteśmy przy końcu. Tu mamy ten uchwyt. Trochę wracamy, wsuwamy. Bez nawet patrzenia. Spróbujemy trafić. Gotowe. Biurko wytrzymało. Jest ok. Wchodzimy. Co Wam mogę powiedzieć? Biurko niedrogie, funkcjonalne, mamy możliwość unoszenia i obniżania blatu i co bardzo istotne, wymiar sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Wszystko jest ok. siedemset czterdzieści dziewięć złotych. Dlaczego by nie? Ile razy będziemy podnosić to biurko? Raz na jakiś czas, więc po co nam elektryczne sterowanie i dodatkowe tutaj okablowanie? Po co nam to, jak możemy mieć taniej? I też mamy tą samą funkcjonalność. Biurko Skarsta IKEA przetestowane, wszystko ok. Dajcie znać, co myślicie właśnie o tym biurku Skarsta. Cześć!